Witajcie bardzo serdecznie. Główną bohaterką dzisiejszego odcinka będą paprocie domowe. Nie ulega wątpliwości, że są to jedne z bardziej lubianych roślin i mimo iż nie kwitną, bardzo lubimy paprocie uprawiać, czy to w ogrodzie, czy to w warunkach domowych. Ja paprocie bardzo lubię. W ogrodzie mam ich całą masę, coraz więcej. Coraz więcej też wprowadzam paproci, jeśli chodzi o takie warunki domowe. W dzisiejszym filmie opowiem Wam o moich nowych nabytkach paprociowych. Opowiem Wam o tym, jak paprocie uprawiać, żeby nam pięknie rosły. Będę też paproć przesadzać, a pod koniec filmu dla Was, moi drodzy widzowie, będę miała drobny upominek, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Jeżeli chcemy poznać jakąś roślinę lub nie do końca wiemy, jakie warunki trzeba jej zapewnić, żeby ładnie rosła, musimy cofnąć się do jej naturalnego środowiska. A paprocie, ich naturalnym środowiskiem są tropikalne lasy. Więc już tutaj możemy wysnuć pewne wnioski, jakie warunki trzeba spełnić w domu, żeby te paprocie również u nas dobrze się czuły. A więc pierwsza sprawa to stanowisko. Już, tak jak powiedziałam, paprocie są leśnymi roślinami, a więc rosną pod koronami drzew i również w domu musimy im zapewnić podobne warunki. Więc światło powinno być rozproszone, przepuszczalne. Paprocie pięknie prezentują się na przykład w koszach, które mamy podwieszone gdzieś przy suficie, również jako pojedyncze rośliny, na przykład na jakichś stojakach, na kwietnikach. Jeśli chodzi o wystawy na przykład wschodnią czy północną, możemy je nawet ustawiać na oknie, natomiast stanowiska południowe będą dla nich zbyt ostre, ponieważ ostre słońce może przypalać liście. Liście paproci są bardzo, bardzo delikatne. Kolejną ważną rzeczą, jaką musimy zapewnić naszym paprociom, jest oczywiście wilgotność powietrza. Teraz, kiedy mamy sezon grzewczy lub w lecie, kiedy jest gorąco, paprocie koniecznie trzeba spryskiwać. Czy to takim tradycyjnym spryskiwaczem, ja robię to nawet co drugi, co trzeci dzień, czy też nawilżacz powietrza, który wytwarza parę.
No niestety, ale paprocie jedne mniej, drugie bardziej, ale wilgotność powietrza musi być odpowiednio zachowana. W przeciwnym razie paprotki będą nam podsychać, ich liście zaczną brązowieć i będą nam się takie paprocie sypać. Napiszcie mi w komentarzach, czy w ogóle uprawiacie paprocie i jakie są Wasze patenty na to, żeby one pięknie rosły. Jeżeli chodzi o nawożenie, ja używam klasycznego nawozu do paproci lub nawozu do roślin zielonych. Nawożę je około co 3, co 4 tygodnie, nie częściej. Najbardziej klasyczną paprocią uprawianą w naszych mieszkaniach jest nefrolepis. Jeżeli jest młody, ma pędy fajnie wzniesione do góry, a im roślina robi się starsza, wtedy te pędy zwieszają się w dół. Nefrolepis super oczyszcza nam powietrze, więc wieszamy takie kosze na przykład w sypialni, akurat ta paproć wisi u mnie w sypialni, czy też stawiamy blisko na przykład komputerów, telewizorów, ponieważ tak jak mówię, ona wspaniale oczyszcza nam powietrze z różnych formaldehydów, fajnie również działa jonizująco, tam gdzie śpimy idealnie nam się sprawdzi. Tutaj mieliśmy nefrolepis wyniosły, natomiast po mojej prawej stronie mamy nefrolepis norwoodii. Ma przepiękne koronkowe listki, bardzo gęsto takie upakowane. Bardzo fajnie mi się uprawia ta paproć, bardzo, bardzo bezproblemowo mi rośnie. Myślę, że jest to jedna z łatwiejszych paproci w uprawie. Paprocie uwielbiam za to, że oprócz cudownych liści w różnych kształtach i takich fakturach mają również bardzo dużą gamę kolorystyczną, od bardzo jasnych zieleni, prawie żółci. Tutaj przykładem na to jest paproć, która nazywa się Blachnum, Blechnum, Blachnum. Ma bardzo delikatnie takie cytrynowe listki i sztywne pędy. Chciałabym Wam przy okazji tej paproci pokazać, czym różni się paproć, która na przykład ma niedobór wody. Jeżeli paproć jest przesuszona, wtedy jej listki będą wydawać taki specyficzny, szeleszczący dźwięk. Zobaczcie, tutaj mamy, o, spójrzcie, pokażę Wam. Zobaczcie, te liście szeleszczą. Widać, że paprotka była za słabo podlewana. Jeżeli chodzi o choroby grzybowe, które występują na paprociach, wtedy możemy zauważyć na przykładzie mojej zanokcicy, że ta paproć w ogóle była już przeznaczona do wyrzucenia, ponieważ fatalnie mi rosła. Zaczęłam ją konkretnie podlewać i chyba złapała jakąś chorobę grzybową. Choroby grzybowe to plamy, które występują na liściach i myślę, że właśnie tutaj dotknęła ją taka jedna z chorób jakichś grzybowych. Kolejną piękną paprocią, która zasługuje na uwagę, jest paproć mahoniowa. Ona nazywa się Didymachlena, coś takiego chyba, taka dziwna nazwa.
Jej liście na początku, kiedy się rozwijają, mają kolor brązowy, a potem przebarwiają się na zielony. Jest bardzo intensywna, ma taką ciemno zieloną barwę. Przepiękna paproć, sztywno trzymająca pokrój. Jeżeli boicie się pająków, nie polecam tej paproci, ale jeżeli ktoś lubi bardzo oryginalne rośliny, to zobaczcie. Tutaj mamy paproć humata. Przepiękna paproć, która przypomina tutaj nogi pająka. Kiedy ją zobaczyłam pierwszy raz, też troszeczkę się przeraziłam, bo wygląda naprawdę bardzo oryginalnie. Ma bardzo pięknie koronkowe liście, a pod spodem, zwróćcie uwagę, z doniczki wystają nogi pająka. A co ciekawsze, z tych omszonych, takich puchatych odnóżek wyrastają również pojedyncze paprotki. I te nogi pająka, te pędy robią się coraz, coraz większe. Potem ta doniczka będzie całkiem obrośnięta, także no, muszę powiedzieć, że jest to jedna z bardziej oryginalnych paproci, paproć humata. Tutaj mam paproć Pteris straminea. Jest to bardzo delikatna paproć i jej listki przypominają troszeczkę krwawnik. Bardzo subtelna, bardzo delikatna, ale przepiękna paproć. Tutaj mój nowy nabytek to Asplenium parvati. Sztywne pędy, piękne, trzymające do góry pokrój. Zielona, bardzo intensywny kolor. Paprocie nie dość, że występują w zieleniach, jasnych, ciemnych. Mamy tutaj również paproć, która jest zielono-niebieska. Ma taką specyficzną barwę i zostawiłam ją na deser, a to dlatego, że ona wydaje mi się, że jest dla mnie przynajmniej najtrudniejszą paprocią w uprawie. Jest to paproć, która nazywa się Blue Star. Mam z nią ciągły problem. Liście, nie wiem, czy one się podsuszają, czy one łapią jakiegoś grzyba. W każdym bądź razie ta paproć chyba najsłabiej mi rośnie. Wszystkie paprocie super, natomiast ta paprotka, nie wiem, coś jest z nią nie tak. Jeżeli macie tą paproć, to napiszcie mi w komentarzach, jakie ona lubi stanowisko, jakie ma wymagania, może coś robię z nią nie tak. Paproć Blue Star, wyczytałam, że nie lubi być podlewana do doniczki. Jeżeli chcemy zwiększyć wilgotność powietrza, to możemy wysypać na podstawkę keramzyt i na takiej podstawce stawiać paproć, tutaj wylać wodę, zwilżyć te kamyczki, ten keramzyt i wtedy paproć będzie nam automatycznie tutaj miała fajne warunki do wzrostu. W rankingu moich paproci nie może oczywiście zabraknąć łosich rogów. Rzeczywiście ta paproć ma bardzo specyficzne liście i może być uprawiana na przykład na pniu drzewa. Jeżeli chcielibyście ją fajnie podwiesić do sufitu, Można przyczepić ją do kawałka drewna i ona bardzo fajnie będzie tam rosła. Ta paproć ma specyficzne liście, powleczone takim meszkiem. Jak dotkniemy sobie tutaj palcem, to wydaje się, jakby to był kurz, ale tak naprawdę jest to taki meszek delikatny. Ta paproć również lubi, kiedy podlewamy ją nie z góry, ponieważ zobaczcie, co ona tutaj ma. Takie brązowe, suche liście, takie, nie wiem jak to nazwać. W każdym bądź razie, gdy zaczęłam ją podlewać z góry, przylistki zaczęły mi troszkę gnić, więc łosie rogi najlepiej podlewać od dołu do podstawki. Jeżeli jesteśmy już przy temacie podlewania, paprocie podlewam 2 razy w tygodniu. Jeżeli jest bardzo suche powietrze, nawet 3 razy, ale nie przelewamy. Podlewamy częściej, ale niezbyt dużą ilością wody, bo paprocie również mogą nam gnić. One mają bardzo takie delikatne korzonki i zdarzyło mi się, że raz paproć przelałam. Jeżeli chodzi o przesadzanie paproci, ziemię możemy sobie sami skomponować. I tak jak mówiłam, paprocie lubią rosnąć w ziemi delikatnie kwaśnej, więc jeżeli sami sobie robimy kompozycję, wtedy warto dać do ziemi uniwersalnej troszeczkę torfu. Ja dosypałam tutaj również zrębków kokosowych, ponieważ te wióry kokosowe fajnie trzymają wilgoć, ale równocześnie powodują, że ziemia jest przepuszczalna, czyli idealna dla naszych paproci. Zobaczcie. I tutaj zastosuję sobie mieszankę do paproci, którą już kupiłam gotową. Dołożyłam zrębek i będziemy przesadzać. Jeżeli kupujecie rośliny w doniczkach produkcyjnych, oczywiście jakiś czas mogą sobie w nich rosnąć, ale dobrze jest je przesadzić. Zobaczcie, ta paproć ma, wszystkie paprocie mają takie bardzo delikatne korzenie. Paproci nie przesadzamy zbyt często, wystarczy robić to co 3 lata i do niewiele większej doniczki. Wierzchnią warstwę troszeczkę sobie tutaj zbiorę, rozluźnię korzenie w ten sposób i tak jak mówię, przesadzamy ją do niewiele większej donicy, ponieważ paprocie lubią rosnąć, kiedy mają ciasno. Tak się nauczyłam, że na dno dołka zawsze sypię keramzyt. Do ziemi możemy również dorzucić troszkę perlitu, chociaż ta gotowa mieszanka do paproci, ona już ma perlit i pisze nawet, że jest z nawozem, który będzie działał przez pół roku, więc myślę, że przez pół roku nie będę w ogóle używać nawozu do paproci. I wkładamy na taką głębokość, na jakiej rosła wcześniej. Obsypujemy i gotowe.
I mamy paprotkę przesadzoną, podlewamy, dosypujemy ziemi, jeżeli ona nam troszeczkę ulgnie i myślę, że ta paproć w tej doniczce spokojnie przez 3 lata będzie sobie rosła. Moi drodzy, przy okazji chciałabym Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście ze mną, za 20 tysięcy subskrybentów, za to, że mnie oglądacie, komentujecie, lajkujecie i przy okazji oczywiście motywujecie do nagrywania kolejnych filmów. Tak jak powiedziałam, będę mieć drobny upominek w postaci nawozu uniwersalnego, takiego zagęszczonego, sekatora oraz taśmy i znaczników do roślin. Taśma jest bardzo fajna, szczególnie do hortensji ją polecam, do podwiązywania roślin w lecie. Prezent pojedzie do osoby, która jest oczywiście moim subskrybentem, także jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to zachęcam, żeby to zrobił. I warunkiem wygrania tego upominku będzie najfajniejszy komentarz. Chciałabym, żebyście napisali w komentarzach, za co kochacie ogród. Co daje Wam praca w Waszych ogrodach. Natomiast osoby, które nie mają ogrodów, dlaczego chciałyby mieć ogród, być może w swoim otoczeniu. W kolejnym odcinku wylosuję ten drobny upominek. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję za Waszą obecność na moim kanale. Cieszę się, że ze mną jesteście i widzimy się już za kilka dni. Do zobaczenia.